Halo? Hej. Wybory? Po co to komu potrzebne? Nie idę na żadne wybory. Na pewno nigdzie nie idę. Cześć.
Gdzie, gdzie idziesz?
Na wybory. Idziesz ze mną?
Ja nigdzie nie będę chodzić na żadne wybory, nie mam czasu. Dzieci z pranie wieszam. Jeszcze obiad.
Ale chodź, no przecież, ale widzisz, no ludzie nie chodzą. Bądź człowiekiem i Polakiem i czuj się trochę odpowiedzialna za kraj i chodź.
Magda, ja jeszcze muszę obiad zrobić.
Jesteś śmieszna i robisz tak większą.
Dzieci, mam dzieci w domu, są.
Wiem, na razie, nie, nie słucham cię. Będziesz żałowała.